Siemano, siemano, dzisiaj będę sobie grał w Tower Defense, ale nie jest to normalny Tower Defense, bo to jest Cheesecake Tower Defense lub Cheese Tower Defense, więc, więc dzisiaj sobie zagram w niego. Ja ogółem w niego grałem, ale bardzo, bardzo dawno, ale chcę zacząć od początku, więc mam tutaj tutorial. E, Dobra, czyli musimy iść za strzałką. A tutaj muszę zasummonować. Dobra. O, mamy Boxer Mouse'a. Dobra, zekwipnijmy, ekwipnijmy go. O, i mam tutaj myszkę. Musimy iść tutaj. No. A, i musimy startnąć. Dobra. Mamy już gierkę. Easy. Weźmy easy. A, no dobra, wiem, jak się gra w Tower Defense, więc zrobię sobie tutaj, żeby on bił te. Za dwieście jest. Dobra, jak mi mówi, żebym to, dobra. A, o! Dobra, to jest fajne, zapomniałem, bo tu można sobie jakby, że albo damage, to nie czas, albo damage'a. Dobra, ty, to jest mega spoko. Można wybrać. E, postawmy sobie kolejnego tutaj. No dobra, na razie niech tak będzie. Ale tutaj wielki ser. E, w ogóle co to jest? Jakiś gulber. Są jakieś pożeracze sera. E, potrzebujemy obronę. I tu chciałbym tego upgrade'ować tutaj. No damage'a. Dobra. Hmm. Może tutaj w ogóle autoskipa zrobić? Na ten kosztuje pięćset aż. E, postawię sobie drugiego. Tego też. No to nie, nie dobra. Czy mogę to skipnąć? Co to jest w ogóle? Są dzieciak. Dobra. Skipware. Hmm. Tego sobie skipimy. Healing Boulder. W sensie będzie healować. trzy na dwadzieścia dwa.
Dobra. Co to jest? Dobra. Na razie łatwo idzie, jest łatwo. Wave szósty. One wyglądają praktycznie tak samo. Dobra. Tego sobie teraz będę upgrade'ować, bo on już zadaje szesnaście. Yo. Tego też sobie zupgrade'uję. Hmm. O dobra, stać to tego w sumie sobie zupgrade'uję. I postawię kolejnego gdzieś tutaj. I zrobię go tak. Oj dobra, wiecie co, ja już nie skipuję. Nie mam kasy. Dobra. Mamy już większą obronę. Wiele. Więc mogę sobie to skipować. Um, jakby nam się tutaj dotarły, to musimy mieć dwie obrony. Szybkość i... To. I atak. Co to? To jest boss. To jest boss. To jest jakiś boss. Dobra, dadzą sobie radę. Więc... Mm, I zupgrade'uję sobie tego. No. Tutaj mam tylko jednego. Postawię tutaj przy wejściu. I tu będą obijać.
No dobra, na razie dobrze idzie. Muszę się na razie martwić <clears throat> o to, czy ym, coś się stanie, ale chyba będę teraz skipać. W ogóle może tutaj auto skip. Włączę to na razie. Dobra, a jeszcze tego zupgrade'uję jeden raz i no. A na razie wezmę to skipnę. Czy nie skipnę? Gold per sześć? Dobra, już mogę. <clears throat> Chyba to ten. W ogóle mam trochę grypę, więc... Znaczy nie trochę. Dobra. Tutaj oni będą obijać. I będzie jeszcze dwóch, którzy będą szybko bić. Tych na razie zostawię. Last wave. O. Ty. To jest... Uuu. Mm. To jest on. Dobra, dajesz, zabijacie go. No dajesz. Yes! Dobra, possible drops. Aha, i nic nie dostałem.
Dostałem dwieście coinów. Znaczy jakichś serków. Ile kosztuje? Samo ty, to mało kosztuje. E, dobra. Nie chcę od ciebie. Uuu, snajper mamy. Spoko. Dobra. Ostatni. E, do, dobra, jak to sobie sprzedam. Sell. Sell. Confirm. Sell to cheddar. Oho, tylko cztery? Bru. Dobra, ale mamy już dwa. Więc jest ok. Dobra, mogę sobie jeszcze jedną rundkę easy zrobić, żeby zarobić trochę mamony. Um, I no. I to już będzie chyba wszystko na ten odcinek. Medium czy... Dobra, jeszcze easy, bo jestem potem. Tak. Weźmy, dajmy łucznika tutaj. No, jak nic nie jest. Nie wiem, co ten łucznik robi, ale mam nadzieję, żeby coś zrobił, bo nie, to mam przechlapane. Dobra. Nie jest źle. Nie jest źle. Jest nawet okej. Dam jeszcze tego. Potrzebuję szybkość. Dobra, dajmy sobie tego snajpera. Co to? Dobra, zrobię sobie to. Oj. Ej, ej! Jakiś mały gnojek tutaj przetarł się. No. Tego zostawię, w razie czego. Muszę tego ulepszyć. Albo t- nie, on jest za drogi. Ten. Ech, no, on jest za drogi. Jedynie, że ten. Ale nie wiem, co to jest. Że chyba dwa?
No dajesz sprawę. Dobra, nie, nie, nie. Ty. Nie, dobra, ja tego ulepszam. O, o nie. Ej, bo nie daję rady. Bum. Bum. Dobra. O. Ej! Chyba umieram w tej rundzie. Czego jest autoskip? Ja nie... To dlatego... Nie, nie pozwolę na to. Aha! Co jest? Nawet ich nie wykrywa. Bruch! Autoskipa włączonego, dlaczego tak? Nie chcę. Ej, umieram chyba. No, zadaję. Osiem. No trochę mamony, dawajcie, dawajcie. Co tu robił się? Pokonałem. Dobra. No, matko. Sigma. Jakimś cudem ich pokonałem. W sumie trochę mamony zyskać. I tego. To trochę sobie. Musimy jeszcze tutaj. Sie- Nie, musimy tego. Bruch. Nie, dobra. Nie, co ja zrobiłem? Nie, dobra. To od nowa. Dobra, robię już nową gierkę, bo to, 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 to już nie było warto w ogóle. Ej. Hmm, i zobacz. Teraz mi się powinno udać. Hmm. Łucznika. Postawię tutaj. dwieście pięćdziesiąt. Dobra, postawię snajpera jak na razie.
Jeszcze jednego tego. Teraz zbieramy na łucznika. Ten w ogóle będzie damage dostawał. Musimy nazbierać na łucznika. Nie wiem dlaczego, ale to! Ja na to zbieram, bo to dużo zadaje. I nie wiem, co jest ten nóż, co to jest w ogóle. Są chyba dwóch naraz może? Snajpera. A mogę tego. On jest awaryjny, więc go tutaj dam. Niż od razu do tego, no właśnie. Bo tutaj sięgam każdego, żeby to się mniej było czasu odnowienia. Co to jest w ogóle? Ja chyba coś robię źle. Dajesz. Bo... Ej, no co jest? Aha! Snajper. Co jest? Aha! Wiem, ja muszę upgrade'ować. Coś źle robię. Coś bardzo źle robię. Dobra, robię to.
Snajper jeszcze tutaj. Też. Coś bardzo źle robię. Ser. Muszę go uleczyć. Muszę się poznać z tymi nowymi postaciami, bo coś bardzo źle robię. Musimy iść w damage'a. A on będzie do tego doskonały. Zostawię nowego, nowego łucznika, który już będzie miał ten level. Żeby on dużo zadawał, to tego jeszcze zupgrade'uję. Zrobię. Co to w ogóle jest? Zbieram jeszcze tego tysiaka na niego. To, to już będzie bardzo O P i nic już praktycznie będzie szkodzić, więc z takiego skipa włączę. Jedną falę skipnę. Lecisz hajs? Albo wiecie co? Nie, lepiej nie. A już prawie kaska jest. Dobra. A O E. Nie wiem, co to jest A O E, ale Tego będę. Mhm, tego. Dobra, skip. Dobra, tak, to jeszcze zrobię. Nie wiem, co to jest. Chciałbym coś wyszukać. Dobra, może wiecie co? Wrócę do was, jak będzie, będę na ostatniej fali. Dobra, ogółem jesteśmy, jesteśmy na ostatniej fali. I no. Jest tutaj boss. Którego pokonam raczej. No nie no, na pewno go pokonam. Ale tutaj postać jest bardzo dalekim zasięgiem. No dobra, wygrałem. Więc wylosuję sobie i... No. No, to lobby chcę. Mm. No i koniec już. A ten filmik jest długi. W następnym odcinku mm, no. Pójdziemy sobie na med. Tak to było. U, cheeseballer. A, bo to się zmieniło, dobra. Cave. Uuu. Cheeseballer. Ja bym chciał legendę, czyli tego klauna. Cheeseburger. M, dobra, mamy dwie nowe postacie, które sobie equipnę. Dobra, i widzimy się w następnym odcinku.